Proszę Państwa, podczas naszej wędrówki po Ślężańskim Parku Krajobrazowym trafiliśmy chyba na jedno z najpiękniejszych miejsc, stare, zalane kamieniołomy. No i przy naszym szczęściu nic dziwnego, że spotkaliśmy płetwonurków. Często tutaj nurkujecie?
No, w zasadzie dwa razy w miesiącu, w lecie, jeśli chodzi o lato, to dwa razy w miesiącu, natomiast zimą raz w miesiącu, czasami rzadziej.
A dlaczego upodobaliście sobie właśnie to miejsce?
Dlatego, że jest tutaj w zasadzie najczystsza woda i najgłębszy jest to kamieniołom tu w okolicy Wrocławia. Ma prawie 40 metrów głębokości.
To chyba jest w ogóle najgłębszy na Dolnym Śląsku zbiornik wodny, prawda?
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Co tu jest ciekawego na dnie?
Różne skały, pięterka, można sobie pooglądać, półki skalne.
Półki skalne.
Poza tym jest dużo śmieci, bo ludzie tu przychodzą często się kąpać i butelki, stare buty, śmieci, po prostu śmieci. Jeszcze 3-4 lata temu tutaj było około 2 metry niższy poziom wody był. Natomiast w ciągu ostatnich 2 lat się właśnie podniósł do tego poziomu, jak teraz. Niedługo te dwa kamieniołomy się połączą ze sobą.
Pan jest chyba zupełnie świeżo upieczonym płetwonurkiem.
Tak, dla mnie to pierwsze nurkowanie w tym akwenie.
Podobno płetwonurkowie często szukają nimf, syrenek.
No syreny to mi się jeszcze nie udało znaleźć, natomiast tutaj na dole gdzieś mniej więcej na 10 metrach świerszczyki leżą, można sobie poglądać.
No to my teraz trzymamy za panów kciuki i za chwilę, mam nadzieję, się spotkamy. Może jakieś skarby wyłowicie dla nas.
No zejdziemy na dół, popatrzymy, co można ciekawego wyciągnąć.
Bardzo chętnie.
Nurkowie już pewnie są na dnie, ale my spotkaliśmy pana Mariana, który zamieszkał tutaj w okolicy niemal zaraz po wojnie. Pan przychodził tutaj mając 5 lat z rodzicami, tak?
No i tak, 5 lat miałem, przychodziłem z rodzicami.
Ale ja...
Bawiliśmy się w podchody. To było takie popularne 10 lat po wojnie. Taki boom panował.
Kawał patyka i strzelaliśmy się.
Co wydobywano w tych kamieniołomach?
Granit wydobywany z kamieniołomów. Bloki były cięte, obrabiane i do Warszawy,
A po co do Warszawy?
do Pałacu Kultury.
Z tego właśnie granitu, tak, budowano Pałac Kultury?
Nie, nie cały Pałac Kultury, tylko część.
Mhm.
Prawdopodobnie kolumny są zrobione właśnie z granitu, z kopalni z Sobótki Zachodniej.
Wygląda na to, że już wypływają płetwonurkowie, być może oni znaleźli jakieś skarby na dnie.
Zobaczymy.
Jak było?
Bardzo fajnie.
Co pan zobaczył?
Zobaczyłem kółki skalne. To już mówiłem. Poza tym dużo butelek po piwie, po napojach plastikowych. Nie brałem tego, bo to za dużo roboty by było, żeby wyczyścić cały kamieniołom. Tu jest tego naprawdę multum.
Jakaś imprezka podwodna była, co?
Ja w niej nie uczestniczyłem.
A jak pan się czuje po tym debiucie?
Jak zwykle bardzo dużo ciekawych odczuć. Świat pod wodą wygląda naprawdę interesująco, to trzeba zobaczyć. Nie da się tego opisać. Tym bardziej skalny akwen, niesamowite wrażenie.
No właśnie, dlaczego właściwie się zostaje płetwonurkiem? Co jest w tym takiego fascynującego?
To, że można na przykład rybę po ogonie połaskotać. Bo tak się też zdarza.
Jest wiele.
To znaczy tutaj akurat nie ma ryb żadnych, ale pływamy w różnych akwenach i na różnych jeziorach i dużo różnych ciekawych rzeczy jest. Między innymi ostatnio byłem na północy Polski, nurkowałem w jeziorze Pile, to widziałem tam zatopiony cały las. Dosłownie ziemia się zsunęła do jeziora i drzewa zostały stojące pod wodą. Oczywiście bez liści, ale jest to też wrażenie niesamowite. Pływać w lesie.
A ja się zastanawiałam, na czym polega rola tego pana w łódce. On tak bacznie się przygląda miejscu, w którym wy nurkujecie.
Jest to asekuracja. To znaczy on jest przygotowany do tego, że może w każdej chwili zejść, udzielić nam pomocy, niezależnie od tego, na jakiej głębokości jesteśmy.
No a jak dacie mu znać, że dzieje się coś złego?
Albo za pomocą linki asekuracyjnej, albo jeżeli coś się dzieje, drugi nurek wypływa i daje odpowiednie znaki, czy krzyczy i wtedy nurek z asekuracji może zejść pod wodę.
A jak się daje te znaki?
Jeżeli się wypłynie na powierzchnię gdzieś dalej trzeba, to całą ręką uderza się w częste ruchy, w ten sposób to jest sygnał pomocy.
Są ruchy powtarzalne na całym świecie, praktycznie są, można powiedzieć, znormalizowane dla wszystkich nurków. I to jest bardzo wygodne, praktyczne. Poza tym to jest niestety niebezpieczny sport, zabawa.
Jest to niebezpieczne z tego względu, że na każde 10 metrów słupa wody to przypada jedna atmosfera ciśnienia. W związku z tym im głębiej, tym to ciśnienie jest większe. A niebezpieczeństwo polega na tym, że ktoś wynurzając się nie powinien, ale mógłby zapomnieć na przykład wypuszczać powietrze, w związku z czym płuca by się zachowały jak przeciążony balon za mocno nadmuchany.
Pozornie.
Mogłoby dojść do rozedmy płuc.
Wyglądacie panowie imponująco, troszkę jak ufolutki. Co to jest za sprzęt, co to jest za kombinezon, przed czym on was chroni?
Znaczy to jest kombinezon tak zwany mokry, to jest zrobiony jest z pianki neoprenowej. Mokry dlatego, że woda wpływa pod ten kombinezon, ogrzewa się od ciała i stanowi barierę do tego, żeby nurek nie zmarzł pod wodą.
My teraz trzymamy kciuki, ćwiczcie dalej, a wieczorem mam nadzieję, że spotkamy się przy ognisku, które organizujemy z programem Psiaczko na Motyle.
Będzie nam bardzo miło.
Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Udajemy się w dalszą podróż naszymi rowerami. Być może ktoś z Państwa przyjedzie tutaj do nas, spotkamy się na szlaku, a jeśli nie, to o 18:00 zapraszam ponownie przed telewizory, odwiedzimy najpiękniejsze źródełka. A teraz to teraz wakacyjna lista przebojów. Do zobaczenia o godzinie 18:00.
Do zobaczenia.